Bardzo brzydko to wygląda. Psuje wizerunek miasta turystycznego. Psuje klimat i nie podoba mi się. Wszystko można znaleźć w internecie, nie ma problemu. Po co te reklamy? Dyskretnie, małe, albo ewentualnie wtopione w tło. Jakiś fajny design. Byłoby dobrze, a to takie, wie pan, szpeci po prostu.
Raczej nie chyba.
Nie no, chyba za dużo to nie ma tych reklam. Tak mi się wydaje, nie wiem.
Bynajmniej tutaj nie widzę.
No miejsca mogłoby być, żeby to nie było wszędzie, no na każdej ścianie. Każdy robi po swojemu to reklamę, nie? To pstrokacizna jest, ale czy doprowadzę do tego, że będzie pod jednym tym, to wątpię w to. Warto spróbować.
Powinien być jeden konkretny billboard i przedstawiający wszystko, tak jak nad myjnią mamy tam na wjeździe. Powinno być w ten sposób. A nawet oznaki czasami ciężko dostrzec, żeby to gdzieś jak się skręca. Tak samo i te parkingi, wszystko, to moim zdaniem powinno być takie trochę ogarnięte, no. Jeden wielki baner, a nie każdy od siebie, nie? A najtaniej wywiesić jest po prostu taki baner, moim zdaniem. Bo tam no osobiście się pytaliśmy też o reklamę, no i to są duże koszty. Miesięcznie trzeba tysiącami płacić za reklamę i myślę, że w ten sposób ludzie kombinują i dlatego tego tyle jest. To tak samo spojrzeć na tamtą stronę, to jest tyle tych rzeczy, trzeba chwilę się zatrzymać, żeby przeczytać, nie?
No można by trochę je uporządkować, ale ostatecznie nie jest aż tak fatalnie.
Myślę, że no, powinny zniknąć te banery, one są dosyć brzydkie. I no fajnie by było, jakby było więcej zieleni, więcej przestrzeni. W tej chwili H1 baner olbrzymi wisi na wjeździe, żeby był 10, 20, 30, no to bez sensu, nie? Na bulwarach też jest w miarę spokojnie. Natomiast tutaj, no fajnie jakby tego nie było, natomiast w Augustowie o tyle, o ile nie ma tego aż tak strasznie dużo, gdzie w innych większych miastach się zwraca na to naprawdę uwagę.
Za dużo tego, tej byle jakości, tak? Mamy piękną przyrodę i podziwiajmy przyrodę, róbmy coś takiego z klimatem.
Ja nie zwracam uwagi na te reklamy, także jak czegoś potrzebuję, to w internecie sprawdzam.
Chyba że nie mam zdania na ten temat, po prostu.
Choć wiosna idzie, to wiadomo, że kolory są, nie? Ale to akurat nie, na dachach, tak jak tu widać, na starym PKO, to powinno być tablice specjalne gdzieś do tego przygotowane przez miasto chyba.
Czy tak, przede wszystkim to jest typowo <laughs> polskie takie choroba, że wszędzie jest pełno tych reklam. W innych krajach nie widziałem czegoś takiego, a byłem w różnych krajach, więc najpierw trzeba zmienić mentalność, bo myślą ludzie, że jeżeli będą takie reklamy, to to będzie działać. To działa wręcz przeciwnie. Ja jeżeli widzę taki rodzaj reklamy, to dziękuję bardzo, ja tam nie idę, nie?